Jak się robiło kupę? <laughs> Jedzie rocker, zobacz. Kloc zwalony, człowieku. Siema.
Siemaneczko.
Czego mi się srać zachciało, kurwa. Po takiej podróży. Nie wiesz, ile w sobie to trzymałem. Ty takie roboty wielkie widziałem, człowieku. Ze strachu mało się nie zesrałem. A, kurwa. Chuj, zmyję się. Dobra. Cześć, spodnie ubiorę. Kupę lat, bratku.
Wyglądało.
Też cię, kurwa, z Czarnorusi tu wysłali? <laughs>
Tak, dokładnie. Zesłali mnie tutaj na spadochronie.
Kurwa, ale hełma masz. Ale nic nie zmieniłeś, ty. Takiego w celi, jak cię pamiętam, kurwa, jak nas zamknęli, to no, powiem ci. Tam, na tej wyspie, na tym więzieniu. No.
No, powiem ci, od tamtego czasu tobie się chyba głos zmienił. Tak troszkę większy ten.
Nie no, dobra, chciałem, kurwa, wyglądać na tego.
Okej, dobra, <laughs> już cię rozpoznałem.
Bardziej dojrzałego. <laughs> Wiesz, że przeżyłem swoje więzieniu, no. Ty słuchaj, masz jakąś bluzę, bo piździ trochę. Jakąś na zbyciu może masz?
Właśnie przy sobie nic nie mam. Co ty masz tego golfa?
No.
Czekaj, zobacz.
A. Bogowie mi zesłali, kurwa. Wow, wow.
Tylko to znalazłem, także...
Ty, a teraz jestem groźniejszy?
Kurwa, jak pirat wyglądasz.
No i klasa. Zobacz, człowieku, maczeta.
Tylko koszulkę musisz zdjąć.
I maczeta, abordaż.
Fuck yeah. <laughs>
Siema.
Siemanko.
Siemano.
<laughs>
I żona lampę
Ale
No ty
zgubiła.
zaparkowała.
kurwa.
<laughs> Uwaga, kurde, bo tu Kazik jeszcze przyjechał.
Siemanko.
Dobry.
Ma.
I w sumie to mam pytanie, bo jak tak stoimy już tyle osób. I macie może bluzę jakąś?
No śmiało, zadawaj.
Bo powiem, że tak powiem, piździ trochę. Może coś się wam tam No.
Czekaj, zerkniemy, nie wiem, koleżanka może ma.
Tak mi grał w celi też kiedyś.
Fuck yeah.
Masz, weź podnieść tą kurtkę, ja sobie ubiorę, jak przyjadę, ja tu mam jeszcze jakiś ubiór.
O. No, od razu cieplej, kurde. Dziękuję, ukłony.
Pozdrawiam.
Również.
Dobra, dobra, my jedziemy, spadamy, elo, trzymajcie się.
No, bajo.
Leżę.
Dałabym ci dała i kolbo jebała.
A, kurwa, uczę się od godziny dopiero.
Coś ten deseń. A zgrało się. No.
<laughs> Ale zapraszam.
Ty, dobra, słuchaj, ale wiesz co? A masz furę gdzie trzymać?
Ja na podwórku trzymam.
No tak, ale nie zajumałem ci?
Nie, nie, tylko właśnie drzwi musimy skołować, bo przez drzwi mogą wejść i wtedy mogą ci zajumać.
No. Ty, to patrz to.
No, przez bagaj też mogą wejść podobno.
Ja im kurwa wejdę, człowieku.
<laughs> Ho, nice. <laughs> Ale to nie, to kurde. To wiesz co, mam pomysł zajebisty. Podjedźmy tutaj pod chatkę, bo tu jest kawałek.
No. No.
Wbiję do twojego golfa i polecimy do takiego drugiego golfa, którego znaleźliśmy wczoraj. I tam może będą części, bo my go zamknęliśmy, to sobie go dorobimy.
No. O. Ty, klasa. Tylko ten nie jest terenowy, nie?
Super, to dawaj ze mną.
Dawaj prowadź. Palę furę. Kurwa. Ty. Daj mu!
Chcesz coś do żarcia może?
Czekaj. Nie, wiesz co?
Bo do ochroniarzy, bo...
Na żarty jestem wciul.
Super, dobra.
Dawaj, malina. O kurwa.
Ten aku trzeba
Co?
przepraszam, alternator chyba trzeba będzie wymienić.
Nie, musiałeś wysiąść po prostu, żeby to założyć.
Nie no, kumam, bajer.
Jednych nam jeszcze zabraknie, ale strzał w dziesiątkę, tak poza tym.
Jak to było?
No, braknie jednego elementu i będzie. No,
Przytrzymaj F i install.
To, a weź ty zobacz.
to jest akurat.
I, bo ja jestem po elektroniku, wiesz?
O, Adam umie i czytać, pisać i maskę założyć.
A kurwa.
Chyba, <laughs> nie wiem.
A kurwa. Jest, z tej strony.
Czekajcie, bo tam gościu mnie denerwuje.
Siemano.
To co?
Gleba, gleba!
Chyba o Jezu, Jezu, nie strzelaj. Siemanko.
I siema przyjacielu, jak ta podróż? Widzę długa, bo widzę podróż długa jak broda.
Siema, siema. Boże, no najebałem to bołów i jadę przed siebie.
A co, żona z chaty wyjebała?
Nie, wiesz.
Po prostu miałeś tego dosyć wszystkiego. Rozumiem.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak jak mówisz.
I ja miałem to samo, ale widzisz, kurwa, <laughs> ja w spodenkach tylko i w kroksach.
A wy co tam?
Ale to bołów nie brałem ze sobą, a my no tak o, widzisz, handel autami. Chcesz kupić golfa?
No. Nie, a wy chcecie kupić ładę?
A ile?
No nie wiem, to do gadania trzeba.
No to ja dam ci golfa bez kół i czekaj. I 163 dolary.
<laughs> Nie no, po co mi golf bez kół?
Co za biznes.
No ale zawsze byś miał samochód, nie? Wtedy już tylko wiesz, za 183 dolary możesz koła kupić i jedziesz.
Nie no, bez kół to nie deal.
No. A z kółami?
No z kołami, nie wiem. Można było pomyśleć.
To jest ten, happy hour. Także
A jaki silnik w tym Golfie?
i benzyna nie zamarza, bo już nie jedną noc wytrzymała, nie?
Diesel czy benzyniak?
I zimę, sorry, kurwa, noc.
Ale to benzyna to pali kurwa tyle, że
Nieśmiertelny.
Nie, właśnie powiem ci, ten nie pali.
człowieku.
Sam jestem w szoku. Ja tam w górach byłem nim.
Jakbyś jeszcze gaz miał założony, to może bym wziął, ale tak to.
Ty daj mi ten, dobę. A w butelkach chcesz mieć gaz, czy w tym, w butli albo w zapasówce?
No, czy w takich plastikowych butelkach najlepiej, nie? Żeby można było sobie uzupełnić, nie?
No, bo całą instalację, nie? Zrobię wtedy, bo łatwiej uzupełniać, wiesz, nakrętkę wykręcisz.
Tak, w plastiku najlepiej, nie?
No, wiesz, nakrętkę wykręcisz i po prostu odkręcisz, gazu nalejesz i tego, nadmuchasz i zakręcisz wtedy.
Tak żeby, wiesz, żeby też można było zapalniczki, nie? Zatankować.
I z tych butli?
Znaczy, no tak, no, żeby, wiesz, podłączasz zapalniczkę, tak o, i tankujesz go, nie?
Kurde, tak jeszcze nie robiłem, to nie wiem, czy w dobie się zmieszczę.
A co? No dobra, no to dwie doby, nie?
No, no. Ty nie wiem, panowie, to pomożecie zrobić taką instalację gazową, że jeszcze zapalniczkę tankować z tych butli?
Nie, a tak na poważnie, jakbyście chcieli ładę, to stoi tutaj przy mostku, nie? Bez kół.
O.
No bo tam też, tam gdzie ja jadę, stał ten kurwa, ten jeep cały, nie?
Ale widzę nasze, więc...
Jadę zobaczyć, czy jeszcze stoi, tam brakowało mu chyba 3 kół. Kurwa, no nie lej mi na samochód, człowieku,
Kurwa, panowie, bo nie wytrzymam. A ja ci nie leję na samochód, zobacz, obok.
kurwa, wyjął ptaka i wali, kurwa, na koło, nie?
Ty, no bo już myślałem, że w gacie wpuszczę. On tak cicho gada, bo przy żonie się jest nieśmiały.
A to kobieta jaka?
No, no nie widzisz?
A, no, myślałem, że koleżanka jakaś, nie?
Roberto. Roberto.
Roberto ma na imię?
No.
Oryginalnie.
Tak. No nic, to cię nie trzymamy. Dzięki bardzo jeszcze raz.
Dobra, panowie, salam alejkum, nie?
Salam alakum, no.
No, trzymaj się.
Ala, ala, ala.
Co?
Jesteśmy umówieni na samochód.
Ta. <laughs> Dobra. Gdzie jedziemy dalej?
Te drzwi można było spróbować jeszcze jedno.
Jedziemy gdzieś spróbować.
A, cześć, już normalnie gadajmy.
No, no, no. A kurwa, właśnie, ja też to wciskałem.
<laughs> Kurwa, prawie mu golfa bez kół sprzedałem.
Dobra.
Widzieliście to? <laughs>
No, gdzieś tam na gazie.
Cześć chłopaki.
A.
O. Teraz jesteś o wiele przystojniejszy.
Profix to samo mi powtarzał. <laughs> Dobra. Ja jestem gotowa. Myślisz, że mnie na poważnie ktoś weźmie?
Czy na poważnie? Nie wiem, ale ktoś cię pewnie weźmie.
Jadymy.
Eee.
Ej, właśnie, sorry, patrz teraz, człowieku, jaki outfit będzie. Teraz mi się właśnie przypomniało.
Zamiast broni noszę gitarę. Ale też mogę jej użyć jako broń.
<laughs> Dobra, ten kołczan totalnie nie
<laughs> O yeah, dobrze.
Cześć chłopaki. Ty, a zobacz, ze skarpetkami czy bez?
Chyba bez będzie lepiej.
To chuj, skarpetki spakuję do plecaka.
To, no, tam na północ nie jedziemy, bo tam zmarzniesz, nie? Raczej na południe.
Dawaj gdzieś, gdzie ludzie są. <laughs>
No właśnie też myślałem, że na tradera podbić, może tam są, albo podlecimy do tych sąsiadów, co tam była jedna dupeczka.
Ty może potrzebuję pomocy. A, to oni.
No jo. Kurwa, ale zaparkowałem?
Dobry.
Siema, dobry.
Ja przestawię to auto.
To znaczy wiesz, bo widziałeś go chyba.
Kłaniam się nisko.
Przyjeżdżaliście koło.
Po same wiadome co? Kule.
<laughs>
<laughs>
Co się tak patrzysz na mojego kolegę? Hej. <laughs>
Jakiego kolegę, to Roberto.
Zajebiste spodeneczki.
I dziękuję, tygrysie.
A jeszcze lepszy plecak.
Przysiad zrobić dla ciebie? Przysiad zrobić dla ciebie?
Nie trzeba.
Proszę. Chciałem muszę plecak scerować. I koszulkę jeszcze. Bo jakiś cham mnie szarpał pod sklepem. Ty, ja chciałem wino kupić dla mojego chłopaka. Normalnie. I chłop do mnie z łapami wyskoczył.
Co za gość.
No. Ty, a znasz może jakiegoś szewca?
Nie, nie znam.
Bo mi się buty trochę już, te klapki moje takie fajne.
Masz igłę?
A zestawem mogę je naprawić?
Tak. Masz zestaw?
Ja już robię właśnie.
Ty, mam coś takiego, ale nie mogę butów tym naprawić. To nie
Może kroksy są z jakiegoś materiału niesamowitego.
mogę kopać w głowę ludzi, po prostu.
Z uranu.
A nie, no to kroksami to tutaj, wiesz. Kroksy to na podwórko, nie?
Ktoś się tu zmęczył.
No tak.
<laughs>
A jak ktoś mnie wkurwi, to zdejmuję. I kurwa biegnę za chłopem. Rozumiesz? Bo mi szkoda kroksów.
Rozumiem.
Jeszcze bym pogubił człowieku i weź sobie to wyobraź, że ten.
Ty musisz ten pasek w kroksach zapięty założyć, wtedy nie zgubisz.
Nie, bo jak będę mu chciał podstawowego low kinga na piszczel zasadzić, to on pęka. Kiedyś miałem takie, jednemu strzeliłem, to i pasek mi strzelił od razu. No, kochana, spodenki też masz fajne. A nie chcesz się wymienić może?
No możemy.
Bo one fajne, takie jasne. Albo mogę przymierzyć? Zobaczymy, jak będzie ten. I wyglądać do mojego outfitu. Dobra?
Czekaj.
No. Ja ci po kieszeniach nie będę grzebał, nie martw się. Proszę.
<laughs>
Kurwa, aż uciekła, dobra, ubiorę.
Uff.
A, takie buty. Znaczy takie spodnie. A są, dobra, ty.
Jak myślicie, te lepsze czy te ciemniejsze?
Jaśniejsze.
A jak przysiad zrobię, to będzie dobrze? Dobrze pasują?
Jest git.
Dobra. Czyli co, jasne zostawić?
Idealne.
Dobra.
Masz, zostawiam ci kość dla psa, jakbyś miał psa, to będziesz mu mógł rzucać.
Nie, my się tak z kolegami nie bawimy, słuchaj. Nie, nie, nie. Nie, nie bawię się w ten. Tak mnie wyrwał. Grał mi to co wieczór.
Tylko to potrafię. <laughs>
Słuchaj, tu ma wiele strun, ale z jedną co robi.
Ja nie wnikam. Dobra, spadamy dalej, bo my do tradera idziemy.
No, trzymajcie się.
No my też tam ruszamy właśnie.
O.
To tam też się zobaczymy.
Trzemita so chłopy.
No, żegnaj. Ty, ja chcę różowego golfa. Czekaj. Kochana, ile kosztuje malowanie?
Nie pamiętam, za ile kupiłam. W sklepie kupowałam farbę.
Coś ci się dymi spod tej maski.
No bo mam mało tego papieru.
Gorąca kobieta.
Gorąco tam pewnie w środku.
Ale ten typ jest rozdupcony.
Miłego!
Wata cukrowa, no jest.
Tak mi się wydaje, bo chyba innego różowego nie ma. Czekaj.
Dobra.
Tak mi się wydaje, że to będzie chyba...
Dobra, to kładę przed tobą. Zobacz.
Dobra. Czekaj, to ja muszę... Cyk. Dobra. I co? I podchodzę do fury, maluję, tak? Czy co?
Dobra. Zobacz.
Tu kołczan leży wojskowy. I mistrzu?
Właśnie.
Pytanie.
Tak?
Słuchaj, jak mam pomalować tę maskę? Mam szpraja.
Podchodzisz do przodu, jakby przed maskę i jak masz tego spraya w ręce, to ten.
A, dobra. Uwaga, zatykamy usta, będę psikał.
I tak każdy element. <laughs> Co za gość. Jesteś zajebisty gościu.
No, ukłony. Ty też, mordo. Dobra, czekaj. Ty mi starczy tego szpraja?
Starczy, starczy.
Dobra. Co bym mógł dołożyć do różu? Ty masz poczęstować papierosem? Może? Bo powiem ci, że wiesz, robota leci, a szlugę by człowiek zapalił.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Dziękuję.
Trzymaj na ziemi, masz jeszcze ten spraya czerwonego.
O!
Jakbyś coś tam chciał pozmieniać.
Zaraz będziemy ten. Czekaj, tylko ja nie wiem, czy go odpalę. Ty, a masz zapalniczkę może? Czy tak wykorzystam do końca?
Nie mam.
No ja tutaj.
Dobra, to będę trzymał po prostu i udawał, że palę. Gorzej jak mi tytoń udawał, że mi popiół kurwa wpadnie do oka.
Trzymaj.
A słuchaj, tu papieroski leżą, mordeczko, dzięki.
Położyłem tam na ziemi.
Zapalniczka na ziemi leży.
No, ja ci właśnie dałem, możesz sobie odpalić.
Weź to to.
Ty, dobre.
To poczęstuj ogniem.
Cudzesy, cudzesy. Co?
Daj ognia.
Proszę cię bardzo.
To ja też się poczęstuję, dobra?
Kurwa, wszyscy teraz dopchali.
Złote rozdanie.
<laughs>
Kurwa, czy wiem, czy on tak pasuje ten? Nie, chyba pizgam na cały różowy. Oddaję puchę, mordo.
Masz tą zapalniczkę?
Mogę wam wzorek zrobić, jak chcecie.
Nie, ja będę miał chyba taką, wiesz, bąbelka różowego.
Można zrobić różowo-czerwonego bąbelka.
Nie, zobacz, jak on się ładnie prezentuje. Hop. Ty, a nie macie może tylnych lewych drzwi na handel? Albo na zbyciu po prostu?
Nie, jak znajdziemy, to damy znać.
Dobra.
Jak się nazywacie?
I... Hot blockers.
Weź napisz na czacie to, żebym zapamiętał, to sobie fotę pieprznę, jak będę pamiętał, to ten sobie zapiszę, że lewe drzwi szukacie. Albo dam wam znać, gdzie stoi jakiś golf na części najwyżej, nie?
No.
Też ogólnie mamy jeszcze jednego golfa i też zbieramy części, ale my chyba mamy lewe drzwi tylne, nie?
Dobra, to na spokojnie. Gołębia wyślesz albo coś i...
Dobra. <laughs>
O, cacy. Kurwa, człowiek. Teraz to aż nie ma czego się wstydzić. A, trzymaj te dolary, ty.
Załóż sobie ten zamek, zostawiłem ci, żeby nikt ci się nie wtarabanił do środka.
Dobra.
I jego musisz przeciągnąć pod tabem z ekwipunku na niego, wiesz?
Amen. Ta, wiem. Ta. Bo na technikę chodziłem, wiesz, do szkoły. No nic, to co? I komu w drogę, temu sandał, nie?
My chyba nic nie ten.
Dobra, to na razie.
Dobra, dzięki i czekam na info, nie? Bo wiesz, gorzej jak będzie kurwa padało i na lata tam do środka.
Dobra. To wyjmiesz może jak będzie padało lewy fotel i w bagażnik go wrzuć, żeby nie był mokry.
W sumie racja, w sumie racja, w sumie racja. O, przepraszam, proszę bardzo. A, do wody, to nie. Ty dobre te papierosy mają.
Bo darmowe.
No, mówiłem cudzesy.
To dlatego.
Na razie.
Na razie.
Na razisko. Ale ekipa.
Ty, no i co? Powiedz, że nie klasa, człowieku. Klasa jak chuj. Ała.